Kilka ostatnich dni sprawiło, że jesień widać już nie tylko w kalendarzu. Idą za tym zmiany warunków na drodze, na które trzeba się przygotować, aby pozostać bezpiecznym.
No, mamy początek jesieni i także warunki atmosferyczne na drogach ulegają zmianie. W związku z tym powinniśmy zwrócić uwagę na wyposażenie techniczne swojego pojazdu. Warto pomyśleć o tym, by przede wszystkim wymienić już płyn w spryskiwaczach, bo jak wiemy, o poranku temperatury spadają, są one bliskie zeru. Mamy już pierwsze dni za sobą, gdzie wymagane było skrobanie szyb. Możemy tutaj też myśleć, oglądając prognozy pogody, czy nie należałoby już rozważyć zmiany opon w swoich pojazdach, tak by nie ulegać później oczekiwaniu w kolejkach na wymianę tego ogumienia.
Warto również zwrócić uwagę, że okres jesienny oznacza migrację różnych zwierząt, które jak wiadomo niezbyt przejmują się tym, że na drodze poruszają się samochody.
Migruje coraz więcej zwierząt o tej porze, przejeżdżając przez obszary leśne, których jest bardzo dużo tutaj w okolicy Ostródy, jak również na terenie powiatu. No, należy zachować tę szczególną ostrożność i przede wszystkim zarówno jak w porze letniej, tak i teraz w tej porze jesiennej należy tę nogę przysłowiowo z gazu zdjąć i jechać ze szczególnym zaangażowaniem i zwróceniem uwagi na bezpieczeństwo własne i innych podróżujących.
Pamiętajmy więc, by dostosować prędkość do panujących warunków, zachować większy odstęp od innych pojazdów i dbać o stan oświetlenia oraz opon. Bezpieczeństwo na drodze jest najważniejsze, dlatego warto być bardziej czujnym w sezonie jesiennym.